5, 4, 3, 2, 1, start. Prawy 90. Do lewy 2 przyciąć. Do prawy 1, do szczyt środkiem. 50. Lewy 1, 30, prawy 2 ciąć ostrożnie syf. Do lewy 2, 50, szczyt środkiem. Do prawy 2 przyciąć, 30, depnięcie lewy 3 przyciąć. Do prawy 2 ciąć, 60, prostój. Lewy 2 długi ciąć, 30, hamowanie prawy 3 ciąć. 50, lewy 1, 60, lewy 1, 40, depnięcie lewy 2 do szczyt środkiem, 50, prawy 2 przyciąć, do lewy 1, 50, lewy 1 do prawy 2 przyciąć, 50, depnięcie lewy 2 przyciąć, do szczyt prawą z hamowaniem, do prawy 3, do lewy 4 przez szczyt mocno ciąć. 100 prostój. Hamowanie lewy 3 ciąć, do od razu prawy 3 przez szczyt ciąć, bardzo spokojnie tutaj. 20, lewy 1 przez szczyt 30, hamowanie prawy 3 przyciąć, 20, hamowanie lewy 3 przez szczyt przyciąć, do prawy 1, do hamowanie lewy 4 ciąć, ostrożnie syf, 60, hamowanie prawy 3 przyciąć, do lewy 1, do prawy 1, do prawy 2 przez szczyt z hamowaniem, do hamowanie prawy 4 przez szczyt. 20, lewy 2, 50, hamowanie prawy 90. 20, lewy 3 przyciąć, 100 prostój, prawy 1, do szczyt środkiem z hamowaniem, do lewy 3 przyciąć, ostrożnie drzewo na wyjściu, do szczyt środkiem z hamowaniem, prawy 4 ciąć, później tnij, do lewy 3, do prawy 3 ciąć, do lewy 3 przyciąć, do prawy 2, do lewy 2 przyciąć, 40, lewy 2, 50, hamowanie prawy 4, zacisk. Do lewy 4 przyciąć, do lewy 1, do prawy 2 z hamowaniem, do lewy 4 ciąć. 50, lewy 2 przyciąć żwir, do prawy 1, 30, hamowanie lewy 3 żwir przyciąć, uważaj na żwir, do prawy nawrót, nie wypuść, rów, Lewy 2, 60, za szczytem prawy 2, 80, za szczytem prawy 2 na 3. Do lewy 1 przyciąć, 30, prawy 2, 120 prostój, prawy 1, do lewy 2, 50, lewy 2, do lewy 2 przyciąć, 60, hamowanie prawy 2, 10, prawy nawrót. Do prawy 2, do lewy 3 przyciąć żwir, 40, prawy 1, do depnięcie lewy 2 przez szczyt przyciąć, 40, prawy 1 z hamowaniem do lewy 3 przyciąć, trójkowy, do lewy 2, do prawy 2 przyciąć żwir, 50, lewy 1, 50, hamowanie lewy 3 przyciąć, 30, prawy 2 przyciąć, do prawy 2, 50, hamowanie za szczytem, lewy 3 przyciąć, mega żwir, ostrożnie żwir. Prawy 1, do lewy 2 przyciąć z hamowaniem, do prawy 4 ciąć żwir krótki, do lewy 2 przyciąć. Do prawy 2 przyciąć, 40, hamowanie lewy 3 zacisk przez szczyt przyciąć, 50, prawy 1, do hamowanie na szczycie, prawy 3 krótki przez szczyt przyciąć, do szczyt środkiem 30, lewy 2 przyciąć, do hamowanie prawy 3 długi zacisk, koniec przyciąć, na końcu żwir, ostrożnie. Do lewy 2 ciąć, 40, lewy 1, 50, depnięcie szczyt prawą wybija, 50, prawy 2, 50, depnięcie prawy 2 przez szczyt przyciąć, 60, hamowanie lewy 3 do prawy 4 zacisk. I tutaj prawy 4 zacisk. Do lewy 3, do prawy 4 krótki za szczytem przyciąć, do prawy 3 ciąć, 40, lewy 2 przez szczyt przyciąć, 50, hamowanie lewy 3, 40, prawy 2 przyciąć, 50 prostój, hamowanie lewy 3 przez szczyt przyciąć, 30, prawy 3, do prawy 2, 40, hamowanie prawy 3 ciąć żwir, ostrożnie żwir, do lewy 3, 40, lewy 2 przez szczyt, do hamowanie prawy 3 krótki przyciąć, 40, lewy 2, 100 prostój, hamowanie lewy 3. Ok, hamowanie lewy 3.